Witajcie, kochani, przywitaj się. Cześć. Dzisiaj postanowiłyśmy zrobić bananowe pączki, maurytyjskie bananowe pączki, ponieważ zostało nam bardzo dużo dojrzałych bananów.
Fajnie, fajnie, fajnie.
Przepisów jest dość sporo na internecie. Generalnie bardzo dojrzałe banany, które trzeba widelcem zrobić na papkę, dodać troszkę proszku do pieczenia, mąki. W niektórych przepisach można znaleźć mleko w proszku. Myśmy akurat miały mleko w proszku, więc dodałyśmy mleko w proszku. Trochę cukru, można dodać cynamon, można dodać kardamon, można dodać sok z cytryny. Podzielimy się z tym przepisem w którymś z naszych wpisów. Bardzo zachęcamy, bo są przepyszne. Będziesz jadła teraz jeden? Próbujesz? Trzeba bardzo uważać, bo olej gorący. No. I co, dobre?
Dobre.
Okej.
Będę jeszcze jednego jadła.
Proszę bardzo. Pycha, pycha. Można by je opruszyć cukrem pudrem, no nie? Mogę jednego?
O, proszę.
Dziękuję. Pycha. Ale tak sobie myślę, żeby nie napiły się za bardzo olejem, można by tutaj być może dać łyżkę kwaśnej śmietany albo jogurtu, albo Nie, jeszcze z tej strony.
Gotowe?
Albo ewentualnie octu łyżkę. Ale my nie dodałyśmy nic. Widzisz, one są białe z tej strony, czyli musisz je poobracać teraz. Brzuszkiem do dołu. Aż, no brzuszkiem do dołu. Trochę olej nam, temperatura nie jest fajna. O, teraz będzie ok, zobacz. Widzisz, z tej strony musisz je teraz o tak jakoś poobracać.
O, prawie spadłam.
No prawie spadłaś, ale nie spadłaś, jest ok.
Wystraszyłam się.
Wystraszyłaś się?
No.
No, trzeba uważać bardzo, nie? Bo to olej gorący, żeby się nie oparzyć. To co? Już teraz możesz, myślę, że spokojnie je wyciągać. Poczekaj, aż olej cały odsączy się, ok? Dobra, next.
Trzy złapałam.
Trzy złapałaś?
No, malutki i dwa duże.
Ok.
Dwa jeszcze.
Dobra. No i kładziemy na następną partię.
Malutko kładź, taką, taką, taką cipu, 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 cip, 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 cip.
Tak?
No i nawet jeszcze mniej. Dobra. Jak spadnie część, to wracasz do miski. Ok. Malutką. Troszkę za dużo, troszkę za dużo. Troszeczkę tak łyżką, o. Spadnie, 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 jest ok. Dobra, następny.
Hej!
O, tak. I się smażą. Świetnie. Bardzo, bardzo dobrze, bo wtedy jak ty jesteś tak blisko tego oleju, to ci nie pryśnie, prawda?
Tak sobie smażę.
Czyli jest bezpieczniej.
No. I do it like this. I take a little bit and I go like this.
Świetnie. Tak.
It's really close with the spoon and then it just drops.
Brawo. It just drops, exactly. A tutaj mamy, dzisiaj jeszcze będziemy robić gateau avouille, czyli też takie fritersy, ale z korzenia, z bulwy kolokazji jadalnej. W Anglii to można kupić pod nazwą taro, ale jeszcze można z korzenia jam też zrobić takie właśnie fritersy, które uwielbiamy. O, troszkę nam olej się za wysoka temperatura, ale już zmniejszyłam. Właśnie niektóre nam się nie chcą obrócić, nie?
No.
No dobra, to w takim razie życzymy Wam smacznego i przepisik wrzucimy wkrótce. Pa! Pa, Patina!
Pa!
Pa. <laughs>